Witaj w serii Ślub w obiektywie i tym razem porozmawiamy o plenerach wyjazdowych. Więc jeżeli interesuje Ciebie temat, zapraszam. W tym filmie pięć konkretnych porad na temat plenerów wyjazdowych. Jeżeli rozważasz taką opcję, i mówimy tutaj zazwyczaj o plenerze niekoniecznie w kraju, tylko właśnie zagranicznym, to warto zastanowić się nad kilkoma kwestiami. Pierwszą sprawą jest, ile to właściwie kosztuje, no bo wy na przykład chcecie połączyć sesję plenerową z, i wyjazdową właśnie z usługą fotograficzną, a jednocześnie, jednocześnie z waszym miesiącem czy tygodniem e, miodowym. No i tutaj pojawia się pewien zgrzyt, ponieważ bierzecie fotografa na ile? Na jeden dzień płacicie za przeloty, czy on płaci? Ile taka usługa kosztuje? No przecież widzieliście w internecie. No i teraz jest tak, często na przykład fotografowie, którzy nie posiadają takich zdjęć, zgodzą się na przykład za same koszty, czyli wy pokrywacie nocleg, wy pokrywacie wyżywienie, pokrywacie bilety, natomiast fotograf robi to na przykład w cenie jednej sesji zwykłej, a nie liczy to jakoś ekstra dodatkowo i wy otrzymujecie zdjęcia. No, finansowo jest to teoretycznie najlepsze rozwiązanie, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś bierze takie zdjęcia sobie do portfolio, to zazwyczaj zaz-, oznacza to to, że ma niewiele takich zdjęć lub w ogóle ich nie ma, jest to nowa sprawa dla niego, a niestety takie wyjazdowe sesje nieco różnią się od takich zwykłych prowadzonych w kraju, w tym samym mieście czy sto kilometrów dalej. Czym? No właśnie paroma takimi zasadami, które tam panują. Musimy potrafić zbadać dane miejsce, wiedzieć, co jest mm, na przykład dozwolone w danej kulturze, co nie, czy gdzie można robić zdjęcia, gdzie nie, jak to zbadać, jak to sprawdzać e, i w ogóle parę innych rzeczy. Bo na przykład jeżeli już jedziecie, to punkt drugi. Bardzo przydatne by było, żeby taki fotograf posiadał um, świadectwo kwalifikacji, o którym mówiłem więcej w innym filmie poświęconym właśnie zdjęciom z drona, więc zachęcam Ciebie do obejrzenia, jeżeli jeszcze nie widziałaś bądź jeszcze nie widziałeś. Potrzebne jest świadectwo kwalifikacji, potrzebne jest O C, ale O C, uwaga, już nie krajowe, a na przykład na całą Unię Europejską albo na cały świat. Często samo świadectwo kwalifikacji z Polski nie wystarcza. Teraz są prace ustawodawcze prowadzone nad tym, żeby ujednolicić przepisy w Unii Europejskiej, więc w Unii Europejskiej z czasem będzie takie samo prawo, co nie znaczy, że na przykład w miejscu, do którego jedziecie, można latać na przykład dronami, albo jakie kary są. Są kraje, w których w ogóle nie wolno, e, nie wolno latać dronami. A skoro już się decydujecie na takie koszty, to warto byłoby e, polecieć tam z osobą, która ma prawo do wykonywania takich lotów, żeby mieć więcej fajnych zdjęć do wykorzystania. Trzecia różnica i trzecia rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to tak zwany scouting lokalizacji. W przypadku sesji plenerowych miejscowych w kraju wybieracie zazwyczaj jedno, dwie lokalizacje, tam się odbywa sesja i tyle. Natomiast jeżeli już jedziecie za granicę i bierzecie ze sobą fotografa, to już staracie się wykorzystać do granic możliwości to, co możecie. No, zdjęcia na basenie, zdjęcia na plaży, ile można, ale na przykład jesteście na wyspie jakiejś, Fuerteventura, Lanzarote, Wyspy Kanaryjskie czy Malediwy, to kurczę, to jest rola fotografa. Oczywiście wy możecie mu w tym pomóc i powiedzieć: słuchaj, chcemy zdjęcia stąd, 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 odznacz trasę, jak będziemy jechali, zajmij się tym. Natomiast normalny fotograf zazwyczaj usiądzie do tego, zapyta się was, czy są jakieś miejsca, z których chcielibyście mieć zdjęcia, a jeżeli nie, albo nawet jeżeli podacie, to automatycznie sam zacznie prowadzić scouting lokalizacji. Czasami może być to powiązane z tym, że również fotograf musi polecić czasami wcześniej przed wami. Dlaczego? No bo właśnie będzie prowadził scouting lokalizacji, wypożyczy samochód, popyta miejscowych, gdzie tu warto zrobić zdjęcia, gdzie coś takiego się odbywa, pojedzie, zobaczy, jak to wygląda, zobaczy, jaki sprzęt jest mu potrzebny i to wszystko będzie łatwiejsze do ogarnięcia. To różni również profesjonalne sesje od pozostałych. Czwarty bardzo ważny punkt w tym wszystkim to what if, czyli backup plan, czyli co się stanie, jeżeli coś złego się stanie, czyli jedziecie, lądujecie, ma być wspaniale, ale no niestety jest kiepska pogoda. No to co zrobić? Siedzicie w hotelu, nie? Ale przez dwa trzy dni jest kiepska pogoda. Albo odpukać jakiś sztorm i tak dalej, i tak dalej. Czyli backup plan. Na przykład jeżeli pada, to wasz fotograf może zaproponować specyficzne rozwiązania, jak na przykład ta parasolka, która jest mojego autorstwa, która jest rozświetleniem automatycznie, czyli mamy deszcz i robimy w deszczu sesję. Nie ko-, nie czekamy na to, aż nam się poprawi pogoda. Ona czasami może się nie poprawić. I wy zapłacicie, i wy stracicie, yy, i fotograf nawet zdjęć nie będzie miał. Więc to będzie kompletnie bez sensu. Czyli na każdą ewentualność przygotowujemy jakąś zapasową opcję. Możemy w ten sposób właśnie wyeliminować czynnik tej pogody, a przynajmniej zminimalizować jego wpływ na nasz wyjazd. Jest ładna pogoda, ok, jedziemy tam, gdzie mamy scouting lokalizacji, ok, na przykład jedziemy do Cora-, Corralejo albo Morro Able i tak dalej, ale to, co jest na naszej liście zdjęć do zrobienia, ale jeżeli na przykład jest brzydka, to mamy plan zapasowy, a nie to, że no, robimy zdjęcia w lobby hotelowym. No, dwa możemy zrobić, tak, ale Sesje wyjazdowe mają naprawdę specyficzny i wspaniały klimat, dlatego zachęcałbym Was do tego. Natomiast potrzebujecie też do tego odpowiednich ludzi. I jeżeli już jedziecie, to nie stawiajcie tylko i wyłącznie na jedną kreację. Macie przecież wiele możliwości. Na przykład zachodzące słońce nad pustynią, czy urokliwy wschód słońca e, przy skalistym nabrzeżu i automatycznie powiewająca piękna kreacja w jakimś kolorze, na przykład bordowym. Ale to właśnie wasz fotograf powinien po nawet zdjęciach z internetu móc doradzić, jakie kolory tam będą fajnie ze sobą współgrały i co warto byłoby jeszcze zastosować, bo na przykład nie musicie czekać na wiatr, który rozwieje wam suknię. Ta suknia często na tych zdjęciach wszystkich jest rozwiewana poprzez sztuczne linki przezroczyste przyczepione i pociągnięte do tyłu, trzymane przez asystenta fotografa, który również doświetla całą scenerię fleszem. Pamiętajcie również często, że jeżeli chodzi o tego typu zdjęcia, to jeżeli macie zamiar uzyskać efekty jak z okładek światowych pism, to, to nie jest jedna osoba, ten fotograf, tylko często jest to powiązane z dwoma, trzema również asystentami, którzy odpowiednio trzymają e, światło w odpowiednich miejscach, blendy odbijające to światło, żebyście byli jak najlepiej oświetleni i wykonują masę roboty, której na tym finalnym zdjęciu nie widać, ale to dzięki nim jest ono e, takie, a nie inne i ono jest właśnie na okładki światowych pism. Tak, żeby nie tylko sąsiadki mogły pozazdrościć, ale również, że cieszą po prostu oczy niezależnie, e, niezależnie od poziomu e, znajomości e, fotografii e, na całym świecie, komu byście nie pokazały. E, Dodatkowym elementem takim jest również umiejętność danego fotografa do doboru kolorystyki. Czyli jeżeli już mamy na przykład te, te suknie, to na przykład może być ciężko przewieźć w bagażu podręcznym czy nawet rejestrowanym różnego rodzaju na przykład świece dymne, bo często linie zabraniają, ale na przykład taki fotograf może zrobić research już jeszcze w Polsce, gdzie takie świece będą dostępne i w jakich kolorach są dostępne, więc będzie mógł zamówić, odebrać je na miejscu i wykorzystać na przykład przy takim zdjęciu. Czyli ty jesteś w tej bordowej sukni rozwiewanej za pomocą tych linek, ale sąsiadka o tym nie wie, na brzegu, na, na skalistym brzegu, gdzie nagle za tobą zachodzi słońce, albo pojawia się droga mleczna, albo cokolwiek innego, co chcecie. To jest jeszcze też kwestia magii postprodukcji, czyli tego wszystkiego, tej obróbki artystycznej tak zwanej, tego, co dzieje się na ekranach naszych komputerów, fotografów i filmowców.
I wtedy odpalamy również świece dymne. Dzięki temu teoretycznie nie wolno ich przewozić, ale możecie zrobić tak, że one będą dostępne na miejscu. No kwestia pełnego przygotowania. Również musicie się liczyć z tym, jeżeli bierzecie fotografa, który nie ma takiego doświadczenia, że na przykład bagaż może zaginąć. Dlatego fotograf zawsze ma co najmniej w dwóch miejscach sprzęt. Zazwyczaj bierze tyle sprzętu, że on się nie mieści w bagażu podręcznym, tylko również w rejestrowym. Plus dodatkowo jest on dużo cięższy niż wasz bagaż, więc często musicie liczyć się z tym, że jest to kwestia nadbagażu i najważniejsza sprawa ubezpieczenia tego sprzętu. Ponieważ jeżeli sprzęt zniknie i później się zjawi, znajdzie, to nie jest najgorszy problem, ale jak on zniknie i się nie znajdzie, to zwykłe ubezpieczenie tego na pewno nie pokryje, jeżeli macie tam profesjonalny sprzęt, albo zdarzają się również po prostu kradzieże. Pamiętam, jak z Florydy wracałem do Polski, to też mi ukradziono ileś rzeczy, a już pomijam, że moje ciuchy były pocięte jakimś skalplem, bo cięto torby, cięto walizki i kradziono. No, ubezpieczenia odzyskane od, od linii lotniczych to są ułamki kwot, o których, o których mowa, więc warto pamiętać o wykupieniu takiego ubezpieczenia, żeby nie było po prostu niespodzianki. I również rozdzieleniu sprzętu, nie tylko dlatego, że nie jesteśmy w stanie go zapakować do bagażu rejestrowego, tylko po to, żeby mieć sprzęt w dwóch miejscach, bo dzięki temu niwelujemy niebezpieczeństwo zgubienia jakiegoś bagażu, kradzieży i tak dalej. Jeżeli coś nam zniknie, to zawsze mamy backup, zawsze mamy zapasowy, zapasowy sprzęt. To tyle w naszym krótkim filmie dotyczącym porad z sesji plenerowych wyjazdowych. Ja z całego serca polecam, są naprawdę rewelacyjne. Dobierzcie po prostu odpowiednie rozwiązania do swoich oczekiwań i jeżeli jesteś ciekaw bądź ciekawa, na co zwracać uwagę w różnych zapisach umów, na co zwracać uwagę, jeżeli chodzi o wybór filmowców czy fotografów, jak na przykład przygotować się na ten najważniejszy dzień, żeby zdjęcia z niego i filmy wychodziły jak najlepiej i wiele rzeczy związanych z waszym najważniejszym dniem, jeżeli chodzi o filmowanie i fotografię, to zapraszam Was, jak zawsze, do zaparzenia dobrej herbaty lub dobrej kawy i odpalenia kolejnych filmów z serii Ślub w obiektywie. Ja Was pozdrawiam. Jeżeli to by się podobało, to łapa w górę. Trzymajcie się ciepło. Wszystkiego dobrego. Heja!